Cześć, z tej strony Marcin z O S K Ekstra Szkolenia. Osoby, które dzisiaj zdawały egzamin, pewnie doznały szoku. Właśnie wjeżdżam na ulicę Słowiańską. No i zobaczcie, jak tutaj się porobiło. Ulica jednokierunkowa. Bardzo często na egzaminach skręcało się tutaj w prawo w Gromadzką. Zobaczcie, nakaz jazdy w prawo, prosto. Nie przejedziemy już. Zobaczcie tutaj. Dzisiaj frezowali asfalt. My sobie jedziemy tutaj prosto. A tak naprawdę jedziemy pasem pod prąd. Zmiana organizacji ruchu. Dzisiaj naprawdę mnóstwo egzaminów tutaj jeździło. No i widać było, że no ludzie nie ogarniają. I teraz dlaczego nie ogarniają? Bo są wiecznie uczeni na pamięć. Że tu na Słowiańskiej to coś tam, coś tam. Od kilku dni było wiadomo, że będzie reorganizacja ruchu. No więc trzeba być do tego gotowym. No i teraz zobaczcie. Ja tutaj jadę dzisiaj, w sumie raz jechałem z motocyklistą między trzynastą a czternastą, to chyba dwa albo trzy razy sobie przelecieliśmy różne warianty. I teraz jadę tutaj wam nakręcić tego TikToczka. Eee, I jestem w stanie się tutaj odnaleźć. Dlaczego? No bo patrzę na znaki, ogarniam rzeczywistość. Nie uczę się jeździć na pamięć. I mnóstwo egzaminatorów dlatego tutaj będzie jeździło przez najbliższy, nie wiem, miesiąc, jak ten remont będzie, właśnie po to, żeby sprawdzić, czy kandydat na kierowcę, czyli osoba, która za chwileczkę ma mieć prawo jazdy i ma mieć możliwość samodzielnej jazdy, będzie w stanie, moi drodzy, jeździć. No bo zobaczcie, macie teraz tymczasowe elektroniczne prawko. Zdaliście egzamin, wychodzicie, w mObywatelu pojawia się prawko, no i co? I już nie będziecie potrafili sobie poradzić w sytuacji zmiennej organizacji ruchu? Czy prawko robicie tak jak w Poznaniu tylko na dzielnicę Winogrady, na Ramowice, nie wiem, Sołacz, Piątkowo? No nie, no przecież my robimy prawko na cały świat. No więc musimy sobie umieć poradzić. Tak? Zobaczcie. Pojawiają nam się piękne, ładne znaki. Wszystko, wszystko jest ładnie opisane. Tak? Nie ma stresu. Trochę smutno, że nie wyłączyli tutaj tych świateł, bo właściwie mogli je wyłączyć, ale przez nie, moi drodzy, dzisiaj akurat też widziałem, ale jechałem motocyklem, to nie nagrałem, jak egzamin oblał. Jechali, jechali tak w korku, jak my teraz, moi drodzy. Czerwone światło było i ta, i wiecie, chyba nie wiem, ci kierowcy w ogóle w tym korku, to wiecie, tacy zadżumieni jechali i ta osoba na tym egzaminie tak za nimi, nie? No bo wszyscy jadą, to ja też. No przecież sygnalizacja działa. Należy się do niej stosować. No i zobaczcie, jak ładnie, pięknie sobie jedziemy.
Tutaj zobaczcie, mamy linię. W stronę przeciwną zaczynał się tutaj buspas. Nie musimy tutaj włączać żadnych kierunkowskazów, niczego, no bo mamy zmienioną organizację ruchu. My tutaj nie zmieniamy pasa, nie wjeżdżamy nigdzie. Na spokojniutko sobie jedziemy. Oczywiście przejścia dla pieszych, moi drodzy, istnieją. O, te, o tym proszę pamiętajcie. Tutaj się z przejściami nic na razie nie zmieniło. One nadal funkcjonują. No i tutaj jest taki motyw, że trzeba pamiętać o tym, żeby sobie wjechać na prawy pas. Dlaczego? No bo ten lewy na końcu się kończy, a więc generalnie tam widzicie, tam ktoś tam walczy. A wjeżdżamy od samego początku tutaj, no bo będzie po prostu łatwiej i upłynni to ruch strasznie. Czy musimy tutaj włączać kierunkowskaz, czy nie? Generalnie nie. Natomiast jeżeli go włączycie, nic się złego nie stanie. Ja, zobaczcie, raz czy dwa mrugnę, że zjeżdżam i wszystkich poinformowałem za mną, że ustawiam się na prawym pasie. W tym przypadku tak, ten prawy pas, który jest utworzony, jest tak naprawdę pasem, z którego my jedziemy w lewo na światłach. Prawy pas, który tutaj widzicie po prawej stronie, to był buspas i w ostatniej fazie on się robił prawoskrętem i pasem do jazdy na wprost. Tak jak jedzie ten człowieczek Fiatem, dlaczego tak wyjechał? Pewnie z parkingu albo tutaj z pływalni, więc też takie sytuacje się mogą zdarzać. Oczywiście nie powinny, no bo powinien wyjechać tak jak my, no ale no, nikt w korkach nie lubi stać. No i my na tym egzaminie musimy być mega, mega czujni. Zobaczcie, minęło już pięć minut filmu, a my cały czas jedziemy. Tik, mam nadzieję, że do dziesiątej minuty się uda, bo nam TikToczek film obetnie. A tak naprawdę końcówka tutaj jest bardzo istotna, bo ten pas, po którym w tej chwili ja się znajduję, tak, czy ten Fiacik pięćset też, on jest lewoskrętem. I my w ostatniej fazie będziemy musieli zmienić na pas do jazdy na wprost i w prawo. I tam należy to już zrobić z kierunkowskazem, no bo w lewo, w lewo, tak, z lewym kierunkiem w lewo, a informujemy za mną osoby, że my jedziemy jednak prosto lub w prawo. I teraz, jeżeli jadę w prawo, to już włączam prawy kierunkowskaz, no i po prostu prawy kierunkowskaz. Jak jadę prosto, no to włączcie tam, nie wiem, na sekundkę, dwie, niech dwa, trzy razy mrugnie i wszyscy będą wszystko wiedzieli. Nic się złego nie wydarzy. A dzisiaj widziałem, że na forum, tak jak zdać chyba prawo jazdy, czy coś w tym stylu, na Facebooku, ktoś pisał, jak długo trwają egzaminy, jeżeli chodzi o Poznań.
No, w tej chwili troszkę pewnie dłużej, przez to, że naprawdę tutaj się troszkę zakorkowały winogrady przez ten remont, ale każdy, kto mieszka w Poznaniu, wie, że w tym mieście dzień bez remontu jest dniem straconym. My, poznaniacy, kochamy remonty. Jak jesteście mieszkańcami innych województw w Polsce i chcecie sobie przyjechać do Poznania i pooglądać remonty, serdecznie zapraszamy. Generalnie jest to za darmo. Wystarczy tak naprawdę postać w korkach i zobaczycie, jak to nie powinno wyglądać. No ale co zrobić, jak nic nie zrobimy? E, każdy wam powie, że taki remont powinien iść tak naprawdę przynajmniej na dwie zmiany, póki jest pogoda, bo za chwilę będzie, nie wiem, lało, będzie śnieg, nie wiem, cokolwiek się zrobi i wszyscy powiedzą, no, no nie przewidzieliśmy, tak? I remont się wydłuży o kolejne dwa miesiące. A ulica Słowiańska, to jest w ogóle to skrzyżowanie. Słowiańska, Wilczak, e, Naramowicka, Szelągowska, no to to jest skrzyżowanie, które jest, nie wiem, pięćset metrów czy tam osiemset metrów od Wordu. No więc tutaj wszystkie egzaminy jeżdżą. No i w tej chwili ten egzamin się, no, wydłuży, wydłuży. Tutaj ja sobie panie ładnie wpuszczę, ale mają wypucowane to autko, jen. No i zobaczcie, tutaj mamy poprzekreślane wszystkie pasy. Cały czas jedziemy sobie naszym pięknym lewoskrętem. Tutaj już widzicie, jak nie było tych słupków, no to już mieliśmy, że pas do jazdy na wprost i w prawo. No niestety nadal nie możemy zmienić, chociaż tak naprawdę drogowcy, póki tutaj nie frezują, mogli, moi drodzy, naprawdę zrobić już ten tutaj prosto i prawoskręt wcześniej. Frezowanie jest na początku ulicy, a my pierwszego dnia zamykamy już wszystko. Zanim oni tutaj dojdą, to miną z dwa tygodnie. Ja naprawdę powiem wam szczerze, ja dużo rzeczy rozumiem, ale pewne rzeczy mnie przerastają, naprawdę, jeżeli chodzi o organizację ruchu na czas remontów w Poznaniu. I to chyba każdy kierowca, który jeździ po tym mieście, ma dokładnie tak samo. Już by mnie tutaj dawno nie było, gdyby wszyscy drogowcy i ustalacze, jak to zrobić, myśleli. A przecież oni mają wszyscy prawko pewnie. Wystarczy by się tu przejechać, albo by ustawili człowieka, który by teraz to zaobserwował, jaki jest Armagedon. O godzinie siedemnastej czterdzieści trzy. O, i teraz zobaczcie. Ciach, na chwilkę prawy kieruneczek, wyłączam i lecę dalej, zobaczcie, tak? A nie tak jak pani poleciała z lewoskrętu w prawo. No bez sensu kompletnie, tak? Widzicie? No trzeba myśleć, trzeba patrzeć, trzeba się ogarniać, patrzeć, co się dzieje. Zobaczcie, nie ma lewoskrętu i zobaczcie, co tutaj się dzieje. No kosmos, tak? Pozdrawiam serdecznie, Marcin.